Czy słyszałeś wiadomość, że rząd i Zakład Ubezpieczeń Społecznych są bacznie obserwowane przez specjalną komisję? To nie plotka, to prawda i może to mieć bezpośredni wpływ na Twoją emeryturę. To nie są tylko drobne aktualizacje, to poważne zmiany, które mogą wpłynąć na sposób, w jaki miliony polskich obywateli otrzymują świadczenia emerytalne. Dlaczego dzieje się to teraz? Sytuacja finansowa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, staje się coraz trudniejsza. W ciągu ostatnich 10 lat liczba emerytów wzrosła o ponad 1,5 miliona. Tymczasem coraz mniej osób pracuje na pełen etat i płaci składki. Luka w funduszu emerytalnym w 2024 roku przekroczyła już 90 miliardów złotych. To ogromna liczba, zbyt duża, aby ją zignorować. Komisja nie tylko analizuje błędy z przeszłości. Jej zadaniem jest rekomendowanie rozwiązań. Dyskutują o podniesieniu wieku emerytalnego, zmianie sposobu corocznego podwyższania emerytur, a nawet dostosowaniu sposobu ich obliczania. Te zmiany mogą poważnie wpłynąć na osoby, które zbliżają się do emerytury. I to nie wszystko. Tylko w marcu ponad 32 tysiące seniorów otrzymało swoje emerytury z opóźnieniem. Dla wielu z nich jest to jedyne źródło dochodu. Dlatego dzisiejszy film jasno przedstawi fakty, bez wzbudzania strachu. Przyjrzymy się temu, co jest brane pod uwagę, kto może na tym zyskać lub stracić oraz jak można się przygotować. Niedawno emerytura wydawała się bardziej pewna. Pracowałeś przez dziesięciolecia, płaciłeś składki i otrzymywałeś emeryturę, gdy nadszedł czas. Może nie była wysoka, ale była niezawodna. Dziś ta pewność zaczyna zanikać. Zmienia się demografia, ludzie żyją dłużej, a wydatki rządowe rosną. Ekonomiści twierdzą, że jeśli tak będzie dalej, system emerytalny może się załamać w ciągu 15 lat. To oznacza więcej niepewności dla ciebie, mnie i wszystkich zmierzających na emeryturę. Ale wiedza o tym, co się dzieje, pomaga nam się przygotować. Specjalna komisja została powołana przez polski parlament, ponieważ ludzie, zarówno emeryci, jak i młodsi pracownicy, martwią się o przyszłość. Chcą wiedzieć, czy zostanie im coś do czasu przejścia na emeryturę. Dlatego praca komisji jest tak ważna i przyciąga tak dużo uwagi. Na pierwszym spotkaniu eksperci nie kryli się z tym. Powiedzieli jasno, system oparty wyłącznie na składkach już nie działa. Dlaczego? Ponieważ rynek pracy się zmienia. Coraz więcej osób pracuje na własny rachunek, prowadzi działalność na własny rachunek lub pracuje na podstawie umów, które nie wymagają odprowadzania składek emerytalnych. Coraz mniej osób wpłaca do systemu, a coraz więcej przechodzi na emeryturę. Tylko w 2024 roku Zatwierdzono ponad 300 tysięcy nowych emerytur, to tak, jakby całe miasto przeszło na emeryturę w ciągu roku. A nawet same emerytury są często zbyt niskie. Średnia emerytura w Polsce wynosi około 3500 zł brutto. Dla wielu to za mało, aby przeżyć, szczególnie biorąc pod uwagę rosnące ceny żywności, energii i leków. Co gorsza, około 400 tysięcy osób otrzymuje mniej niż minimalną emeryturę. Jak ktoś może przeżyć za zaledwie 900 lub 1100 zł miesięcznie? Są też pomysły na ulepszenie systemu bez krzywdzenia obecnych emerytów. Jednym z pomysłów jest podstawowa emerytura obywatelska wypłacana z budżetu państwa, a nie ze składek. Kraje takie jak Kanada, Nowa Zelandia i Holandia już to robią. Czy mogłoby to zadziałać w Polsce? Jeszcze nie wiemy, ale wielu ekspertów popiera ten pomysł. Co więc możesz teraz zrobić, aby się zabezpieczyć? Po pierwsze, sprawdź swoje zapisy. Wiele osób dowiaduje się za późno, że brakuje im niektórych lat pracy lub składek. Nawet okresy niepłatne, takie jak opieka nad dziećmi lub służba wojskowa, mają znaczenie. Każdy miesiąc się liczy. Po drugie, jeśli możesz, pomyśl o oszczędzaniu dodatkowych pieniędzy za pośrednictwem prywatnych kont emerytalnych, takich jak IKE lub IKZE. Nie zastąpią one twojej emerytury, ale mogą pomóc w przypadku opóźnień lub niedoborów. Tymczasem komisja ciężko pracuje. Analizuje dane z ZUS, Głównego Urzędu Statystycznego i Ministerstwa Finansów. Słuchają ekspertów, związków zawodowych, grup seniorów i po raz pierwszy w rozmowach biorą udział prawdziwi emeryci. To duży krok. Emeryci wiedzą lepiej niż ktokolwiek inny, z jakimi wyzwaniami się mierzą. Wiele osób pyta, czy dostanę mniej pieniędzy? Czy coś stracę? Na razie nic nie jest potwierdzone. Ale jedno jest jasne, nadchodzą zmiany i to szybko. Nowy raport emerytalny zostanie opublikowany w 2026 roku i prawdopodobnie będzie zawierał konkretne propozycje dotyczące wieku emerytalnego, podwyżek emerytur i finansowania. Dlatego ważne jest, aby być na bieżąco. Jeśli nie zwrócimy uwagi, możemy obudzić się w rzeczywistości, której nie rozumiemy. Więc porozmawiaj o tym z rodziną, żądaj pytania w ZUS lub skontaktuj się z lokalnymi przedstawicielami. Nie chodzi tylko o polityków czy ekonomistów, chodzi o nas wszystkich. A jeśli nadal to oglądasz, to znaczy, że ci zależy. To dobry znak. Ponieważ świadomość to pierwszy krok do podjęcia działań. Jeśli ten film okazał się pomocny, daj mu łapkę w górę, aby więcej osób mogło go zobaczyć. A jeśli chcesz, abym nagrała kolejny film wyjaśniający, jak krok po kroku sprawdzić dane dotyczące emerytury, daj mi znać w komentarzach. Masz większą kontrolę nad swoją przyszłością, niż myślisz. Dbaj o siebie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Zanim skończymy, chcę podzielić się czymś osobistym. Kiedy mówimy o emeryturach, łatwo jest skupić się na liczbach i polityce. Ale za każdą emeryturą stoi człowiek. Ktoś, kto ciężko pracował, założył rodzinę, płacił rachunki, a teraz po prostu chce spokojnego życia. Niedawno poznałam panią Irenę, emerytowaną pielęgniarkę z Lublina. Przepracowała 35 lat w szpitalu, nocne zmiany, trudni pacjenci, ciągły stres. Teraz zarabia nieco ponad 2000 zł miesięcznie. To coś, ale nie na tyle, aby podróżować, wspierać wnuki, a nawet odpoczywać bez zmartwień. Powiedziała mi, mam tylko nadzieję, że nikt nie zabierze nam tego, co mamy. Albo pan Kazimierz z Katowic, emerytowany górnik. Jego emerytura nie wzrosła znacząco od lat. Podwyżki nie są adekwatne do rosnących kosztów. Na dodatek lata spędzone pod ziemią przyniosły mu problemy z plecami i płucami. Mówi, bardziej niż pieniędzy, potrzebuję stabilizacji. Chcę tylko wiedzieć, że moja emerytura dotrze na czas. Te historie mają znaczenie. Przypominają nam, że każda decyzja w Warszawie dotyczy prawdziwych ludzi w całym kraju. Potrzebujemy uczciwości, nie strachu, nie obietnic, tylko prawdy. W tej chwili ZUS wysyła ponad 6 milionów wypłat emerytur miesięcznie. To ogromne zadanie. Ale raporty pokazują, że ich systemy są przestarzałe. Jeden mały błąd, jeden pominięty wpis i ktoś może nie otrzymać swoich pieniędzy. Dlatego proszę, sprawdzaj regularnie swoje konto internetowe ZUS. To łatwe z zaufanym profilem. Dowiedz się również, jak obliczana jest Twoja emerytura. Zależy to nie tylko od Twojego wynagrodzenia, ale także od tego, jak wypada ono w porównaniu ze średnimi krajowymi na przestrzeni lat. Dwie osoby zarabiające tyle samo mogą otrzymać różne emerytury, jeśli pracowały w różnych okresach. I nie zapomnij o świadczeniach dla osób pozostających przy życiu. Wielu seniorów żyje samotnie po śmierci współmałżonka. Jednak obecne przepisy nie pozwalają im zachować obu emerytur. To prawdziwe problemy, które wymagają prawdziwych rozwiązań. Dziękuję za obejrzenie i proszę, podziel się tym z kimś, kto musi to usłyszeć. Bądźmy na bieżąco i wspierajmy się nawzajem.